Otóż zarówno przeregulowanie gospodarki jest niekorzystne dla gospodarki, jak i brak regulacji albo jej niedobór, ponieważ wiele z regulacji ją stabilizuje albo ma stwarzać w miarę dobre reguły jej funkcjonowania. Tutaj jeszcze abstrahujemy od kwestii podatkowych, ale przykładowo jeżeli chodzi o nadzór nad rynkiem finansowym, jeżeli chodzi o ochronę konsumentów, jeżeli chodzi o rynki takie jak rynek energii czy rynek telekomunikacyjny, to zarówno niedobór regulacji, jak i nadmiar regulacji są niekorzystne. Poszukiwanie zawsze jest wokół tego złotego środka. Patrząc na kwestię konkurencji międzynarodowej i w ogóle konkurowania w XXI wieku, a także kwestie podatkowe, można zwrócić uwagę, że właśnie komfortem życia oraz podatkami będzie konkurowało wiele państw o podatników, o swoich obywateli, o tych, którzy będą chcieli w danym państwie mieszkać, ponieważ będzie coraz łatwiej się przemieszczać, mobilność będzie coraz łatwiejsza do zapewnienia, a zatem jest pytanie, co przesądzi o tym, że chcemy gdzieś zamieszkać. Na pewno to, że mamy dostęp do szkoły, dostęp do opieki zdrowotnej, że mamy atrakcyjne miejsca, jeżeli chodzi o takie życie kulturalne albo życie codzienne, to jest ważne. Ale z drugiej strony właśnie pozostaje system podatkowy. System podatkowy musi być możliwie jak najbardziej przyjazny dla podatników, zarówno ze względu na dwa, a być może nawet trzy kryteria. Pierwsze kryterium odnosi się do stawek w tym systemie. Te podatki nie mogą być za wysokie. Drugą kwestią jest kwestia złożoności tych podatków, a mianowicie jeżeli ten system jest trudny, złożony i tak jakby ciężko jest go zrozumieć, to nawet jeżeli te stawki nie są wysokie, to on zniechęca do tego, żeby w tym systemie się znajdować. I ostatnia rzecz, to jest częstość zmian. Jeżeli jakiś system jest nadmiernie często zmieniany, nadmiernie zaskakuje nas swoimi zmianami, wkrada się niepewność. Ta niepewność jest również elementem ryzyka co do tego, czy ten system będzie stabilny w długim okresie. Niepewność też może albo premiować, albo ograniczać. Brak niepewności może premiować, a niepewność ograniczać bycie w jakimś systemie podatkowym. Myślę, że Polska w obszarze podatkowym ma dużo lekcji do odrobienia. Zarówno jeżeli chodzi o poziom podatków, gdzie Polska wypada zdecydowanie poniżej średniej w gronie krajów OECD, jak również złożoności systemu, czy zmienności tego systemu w sensie przewidywalności. Pamiętajmy o jeszcze jednej rzeczy związanej z systemem podatkowym. Jeżeli on jest zbyt skomplikowany albo podlega zbyt częstym zmianom, to taki system wymaga często wielu ekspertów, doradców, zmieniane są systemy teleinformatyczne.
Nie służy to firmom, a firmy, pamiętajmy, są pracodawcami, są tym miejscem, gdzie po prostu wytwarzana jest bardzo duża część naszego dochodu narodowego. A zatem, jeżeli chcemy, żeby nasza gospodarka się dobrze rozwijała, musimy systemem podatkowym również zachęcać firmy do funkcjonowania właśnie tutaj, a nie gdzie indziej.